Walczę z wojną, która do domu się wdziera, szkicując portrety dzieci, bowiem nie sztuka umierać, a sztuka żyć w owym czasie, gdy się o śmierci powinno tylko myśleć. No, chyba że się niewinność dziecinną ma w sercu.
Gdyby mój dziadek żył, to <clears throat> wydaje mi się, że byłby blogerem, dlatego że przez ponad 30 lat swojego życia robił takie dzienniki pogodowe. I jednocześnie w tych dziennikach też pisał najważniejsze wydarzenia takie rodzinne i też ogólnie na świecie, na przykład lądowanie na Księżycu. I po prostu wydaje mi się, że właśnie gdyby dziadek żył, to prowadziłby bloga, więc w którymś momencie w rozmowie wyszła taka właśnie sprawa, że chyba założymy bloga na temat dziadzia. W którymś z wpisów, tak, pojawiła się informacja, że poszukujemy osób, które są na portretach.
Zgłosił się do nas też nauczyciel tutaj starachowicki, poniekąd spokrewniony z rodziną Stanisława Szpinetera, z informacją właśnie, że w Lublinie jest pani Zofia Rauch, córka artysty, malarza Stanisława Szpinetera, i ta córka jest w posiadaniu portretów dzieci z lat 40-43, które mieszkały i które chodziły do szkoły w Krzyżowej Woli, czyli takiej jakby dzielnicy Starachowic. Zaczęły się spotkania w muzeum, zaczęły się takie poszukiwania, naprawdę taka praca historyczna. Zaczynając od portretu opisanego imieniem, nazwiskiem, datą, klasą, zaczęliśmy szukać tych dzieci, zaczęliśmy szukać rodzin. Tak naprawdę to 74 lata wstecz, nagle się okazywało, że oni sobie przypominali konkretny dzień, jak to było, co nas uderzyło. Ogromny taki wyraz szacunku w wyrażaniu się o nauczycielu. Nikt nie powiedział, ach, Szpineter, nie, pan nauczyciel. To było takie dla nas naprawdę ciekawe doświadczenie, że pan nauczyciel na przykład poprosił, żeby ktoś został po lekcji. I dla tych dzieci to nie był przymus, tylko to była naprawdę wielka nobilitacja, że pan nauczyciel ich wybrał, że pan nauczyciel stworzy ich portret.
Pamiętam, <clears throat> jak mnie nauczyciel Szpineter Stanisław malował. Był bardzo cierpliwy, a myśmy grzeczni byli. Staliśmy śmierniutko.
Zawsze w czasie przerwy między lekcjami siadał sobie na krześle, względnie ucznia po prostu też usadowił na stołku takim, no i zaczął rysować.
Rysował szkice, a chyba w domu później to wykańczał. Dużo osób się wstydziło, a przeważnie dziewczynki się wstydziły. Żeby zachęcić ucznia do rysunku, zadawał prace domowe, czy w szkole jak były rysowane, jeżeli rysunek się podobał panu Szpineterowi, wycinał ten rysuneczek, a obok stawiał stopień. W tej chwili jesteśmy przy szkole Krzyżowej Woli, przy sali głównej u pana Jaszewskiego, gdzie mieściła się duża sala lekcyjna, korytarz, pokój nauczycielski i pokój kierownika szkoły.
A portrety przeważnie w której sali?
No to różnie było. W klasie po prostu. Zostawiał po lekcjach pan Szpineter, stawiał sobie na stołku, czy koło stołu, żeby stanąć, a on zeszyt w rękę i szkicował.
Czy zdarzyło się, że pan Szpineter malował też mieszkańców, nie tylko uczniów?
No nie, ja nie pamiętam, żeby takie coś było.
No nie. Tylko co Wielki Piec jest tam zdjęcie i co jeszcze tam jest, tak?
Nie,
Wielki Piec i co jeszcze zdjęcie?
może i rysował, tam jakieś panie są na rysunkach.
W trakcie tych ciężkich niezwykle i trudnych lat okupacji sztuka pozwalała Stanisławowi Szpineterowi przetrwać no właśnie te ciężkie dni, ciężkie miesiące. No ale też sztuka stwarza rzeczywistość. I tu jest taka ciekawostka z tymi obrazami niewielkich rozmiarów przedstawiającymi Starachowicką Hutę. Otóż ta huta została namalowana, nasz wielki piec został namalowany w roku 45. Dokładnie w maju 45 roku. Wygląda tak, jak wyglądała wtedy, z drobną różnicą. Widoczne są unoszące się nad kominami wielkopiecowymi chmury dymu. Oznacza, że huta działa. A historia była taka, że hutę uruchomiono dopiero rok później, w roku 46. Można powiedzieć, że Stanisław Szpineter swoją sztuką jako pierwszy rozpalił wielki piec po okupacji niemieckiej.
Zosia Nowakówna, Czesio Gałęza, Todzia Walkiewicz, Krysia Kiszlakówna, Zosia Sygacz, Stasio Sobieraj, Marysia Dębas, Władysław Rybicki, Mieczysław Głuszek,
Ponad 74 portrety, no odnaleźliśmy 11 osób i 23 rodziny.
Marcia Smogdanowicz, Jasia Śmigasówna, Tadzio Karwacki, Basia Kucharczyk, Marysia Baranówna, Mietek Stodulski, Benita Szymańska, Czesio Gałęza, Alinka Ziembianka, Maniuś Palacz.
Rysował wszystkie dzieci, czy biedne, czy bogate, brzydkie, ładne, wszystkie malował. Mnie podstawiono inny portrecik z imieniem Halinka, ale ja siebie tam nie poznawałam. Ładna ta dziewczynka była, ale ja mówię, to nie jest mój portret. I zaczęłyśmy z koleżanką szukać w zeszycie i od razu mówię, to ta brzydula to jestem ja.
Ja nie myślałam, że te portrety się zachowają do dziś. Ja myślałam, że on sobie tylko tak maluje, od tak dla rozrywki, dla atrakcji.
Dziadek był mega skrupulatną osobą, naprawdę. Jakby wszystkie portrety są podpisane, albo są podpisane imieniem, nazwiskiem, ale z tyłu wszystkie są na pewno podpisane imieniem, nazwiskiem i datą. Natomiast to jeśli chodzi o uczniów, o dzieci. Natomiast koleżanki swoje, czyli nauczycielki, podpisane jest tylko z jednej budy.
Gdyby pan Szpineter mnie na przykład uczył dłużej, na pewno moje miejsce by było gdzieś indziej teraz, bo jednak troszeczkę tą smykałkę do rysunków miałem. Tylko trzeba było umiejętnie pokierować. To jest przeważnie rodzina. Za wyjątkiem tej osoby to nie znam, ale widziałem rysunek tej pani, no i bardzo mi się spodobał ten rysunek. Tak samo jak i tutaj przeważnie są siostra, brat cioteczny, tu kolega z wojska, wujek. No i tam jest w rogu portret Wajdy.
Witam pana Stanisława Szpinetera, bielszczanina, który wiele, wiele lat z nami tutaj w naszym mieście przebywał i tworzył swoje dzieła malarskie, które będziemy mogli za chwileczkę na wystawie zobaczyć.
Wieść o panu Szpineterze była, że zginął z rąk niemieckich. Tak jak wiele nauczycieli. Także tego dopiero ja, no i koledzy też, dowiedzieliśmy się właśnie tu od opowieści córek, że dożył sędziwego wieku.
Otwarty na losy Polaków, walczy z wrogiem Ukrainy. Już dziś musi iść do pokoju, ale rozwijać codziennie. Wraca do Bielska, gdzie uczy, maluje, projektuje różne wzory, odnawia kościoły, prowadzi dzienniczki duchowe, aktywnie działa w gimnastyce. Organizuje wystawy, by swoją pracą cieszyć ludzi. W pamięci własnych dzieci i rodziny zapisane trwale, po wielu latach światu chcą pokazać portrety artystów. Szukają śladów uczniów, których ojciec.